zero. Siemaneczko, tu BlackDragoPl, ze mną jest S L P.
Siemano.
I znowuż na tej samej mapie, o. Dobra, to jedziemy. Dobra, jakie tam, jak tam twoje staty?
Nie wiem nawet, gram, bo gram.
Dobra, w następnym odcinku chyba będziemy już na większej mapie, nie?
A kiedy nagrywamy w ogóle? Następny.
No. Wiesz, jutro? Jutro to...
Może, może dzisiaj, jak damy radę jeszcze.
No dobra, jak wgram ten, to... No patrz, noby w dwóch idą. Kurde. Zatańcz ze mną jeszcze raz, ostatni raz.
Chcesz, to można mnie spawnować.
Do ciebie?
No, rozstawiłem znacznik, jestem snajperem na tej wieży.
No to zaraz spróbuję polecieć.
Headshot.
Patrz, kurde! Ja skupiłem się na dwóch zamiast na jednym. Już zaczęliśmy wcześniej tą rundę, ale... Ty patrz, patrz, patrz na typa. Yy, ale, ale, ale... Za długo by trwał ten odcinek, więc w połowie zaczęliśmy. Lecz to dziwko. A, aj, aj, aj. Dobra, ja tam jestem szósty.
A nie wiem, który.
Polecimy do... siebie. A, nie poleciałem. A, teraz lagamy, dobra.
Trafię czy nie trafię? Trafię. Nie trafię.
No patrz. Kampi. Ale dobra. Nic się nie stało. Nie, on był mój. Kurde. O, doktor Hater. Siemaneczko, kamperze. Uważaj. O, dobra.
Zabiliście go?
Kurde. Kurde, ktoś do mnie napisał. Yy, tak. Napisał ktoś do mnie.
Pa, pa, rozdupię go. Aj. Ole asysty poszły, jo.
Ja w tabeli jestem osiemnasty.
Nieźle, jak na snajpera.
Aaaa!
Patrz, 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 rozwalej.
Jak widzę.
Rozwaliłem typa pistoletem.
A ja widzę, że bronią.
Co? Pistoletem.
Wow.
Ale mam mało F P, F P S, jo.
Jak ty w ogóle sprawdzasz F P S-y w B F-ie?
No pisze mi z boku.
On tak, bo ty nagrywasz.
No. Kurde, przegrywamy. O kurde, to był lag. Aj, a dobra, zabiłem go. He. O, dobre staty nawet.
Jest, jest, jest. No kur...
He.
Nie no, bo typek kampi na wieży, nie, i nie mogę go zdjąć.
No kurde. To ale jak on mnie zabił przez tą szparę?
No kurwy, no.
Ja też... O, dziewięćdziesiąt pięć asyst.
Ja tam cisnę z pistoletu.
Kurde, znowu padłem. Typek ładował yy, ten, mój ładował w typka, nie? I... I nie mógł zabić. Ja podchodzę i zabiłem.
Hej, szkoda, że go nie zabiłem. Nadal przegrywamy? Nie, już runda się kończy. Spa, mój ten. Jej, o, nie zabili mnie.
To to spotykamy cię na następnej mapie?
Dobra, i z... Wiesz co, czekaj.
Że ja bym, ja bym coś większego zagrał.
Najpierw to... Pierw... Dobra, sześć na sześć... Szósty byłem. I dobra, zobaczymy, czy wbiłem level. O, dobra, robot, no, robot snajperski. Nie wiem, co to jest, ale dobra.
Saperski.
Jeden chuj. Ale pełno tłumików i tych innych odblokowałem.
Ja mam baretek w ciulu.
O kurde, dawaj level, level. Ja! A dobra, wbiłem, jest. Git.
Dobra, to ja idę na jakąś większą mapkę.
Dobra, to się z wami żegnam.
Ale nagrywamy następny odcinek, czy nie?
Zaraz się zobaczy. Ja jestem BlackDragoPl. I o właśnie, niedługo. A dobra, to w następnym odcinku powiem. Na razie, cześć.